zero sześćdziesiąt jeden, Mobil Francja, woła i słucha. Zakończył w tej chwili, a odezwę się, jak już zjadę z tych gór i coś tam będę słyszał, będę wołać. Także Józiu, póki co serdecznie pozdrawiam. Papa Tango zero osiem i Oskar Sierra zero sześć jeden, Mobil Francja, Józiu over.
No dziękuję, Piotruś, za miłe Q S O, także jedź szczęśliwie, wracaj do domu szczęśliwie, dużo zdrowia i do ponownego, także to zaczyna troszeczkę uciekać.
Z gór wjeżdżam, z gór wjeżdżam, do ponownego Józiu siedemdziesiąt trzy, póki co pozdrawiam.
No również pozdrawiam, bye bye.
Ja cię słyszę fajnie, czytelnie, bez żadnego problemu, to odbieram twoją stację. Także Papa Tango trzy piątki jest słyszalne w Mullingar. Proszę, Kamil, do ciebie.
E, jeszcze raz, gdzie mnie słyszysz? Gdzie, gdzie skąd nadajesz?
Miejscowość Mullingar, jest to dwudziesty dziewiąty dywizjon. Mój znak to Oskar Sierra sto piętnaście, imię Krzysztof. Yy, moja miejscowość znajduje się około siedemdziesiąt kilometrów na zachód od Dublina, czyli Irlandia, proszę.
O proszę, do Irlandii. No to bardzo powiem Ci szczerze, że do mnie dolatujesz tutaj radyjko piąteczka, yy, Santiago czwóreczka, tak, ale, ale czytelnie wszystko ładnie dolatujesz, tak? Raz jest to głośniej, raz jest to ciszej, wiadomo, tak.
No dokładnie takie warunki są, ale cieszmy się, że w ogóle są, także nie ma tutaj, wiesz, brzydzać kurczę i trzeba robić łączności.
No dokładnie, no powiem Ci, ja tu na standardowym radyjku nadaję, yy, na K P O yy, pięć tysięcy i na antence, na antence pięć ósmych Sirio, pięć ósmych fali.
No z mojej strony jest to Antron trzy dziewięć dziewięć, jakieś jedenaście i pół metra nad gruntem. Yy, moc radia sto watów i radio to jest Kenwood T S dwa tysiące, na tym radiu już pracuję od pięciu lat, także cały czas ten sam sprzęt. Yy, proszę do ciebie.
O, no powiem, widzisz, widzisz i nie potrzeba żadnych do, dopalaczy, że tak powiem, i, i jakie łączności można robić, nie? Ale kurczę, że do Dublina, tam okolice, Ir-, no Irlandia, że dolatuje, to jestem teraz w szoku, naprawdę.
No i to nie szok, to propagacja.
No, ale wiesz, sam fakt, sam fakt, że dolatuje, tak? No propagacja propagacją, ale, ale już się coś rusza w eterze, tak?
No dokładnie, ale powiem Ci, że jak były kiedyś tam warunki na, po, znaczy na początku, no tutaj jak z tego miejsca zacząłem nadawać, z Mullingar, to ja Ci powiem, że na początku na, na kawałku rurki miałem w ogródku postawione antenę mobilon, mobilną i robiłem łączności na pięć dziewięć albo jeszcze na tam lepsze raporty, plus tam dwadzieścia trzydzieści decybeli. Także mówię, od warunków też wszystko zależy.
To czyli mogą jeszcze być lepsze, no. Ja tutaj słyszałem jakiegoś breka, to może pozwolę go sobie wpuścić, jeżeli pozwolisz.
Jasne, proszę, Brek.
Nie odebrałeś mnie?
Jeszcze raz, jeszcze raz, Papa Tango, powtórz, bo coś tu się przeskoczyło mi.
Słuchaj, nie wiem, czy jestem tam dobrze w częstotliwości, ale ci odbieram super, także Santiago masz siedem, Radio Super pięć, bardzo mocna stacja. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Odbierasz mnie, over?
Over, over, odebrane, odebrane w stu procentach, siódemka, dziewiątka, to teraz zaczęło coraz mocniej iść. Yy, także yy, proszę do, do ciebie, tutaj ci zaraz yy, jakiś ci filmik nagram. Proszę, Papa Tango, do ciebie.
No, dziękuję za ładny raport. Także ja ciebie też odbieram wyśmienicie. W Polsce jest burzowo, troszeczkę zaczyna mi tutaj radio trzeszczeć, chyba idą jakieś burze. Po długiej nieobecności znowu się słyszymy, także bardzo miło mi Ciebie usłyszeć. Myślę, że tam wszyscy u Ciebie zdrowi, u mnie też, także zdrowka życzę, proszę, over.
No, dzięki, dzięki serdeczne. Yy, tutaj tak do... Ci powiem, że to tak falująco trochę Józek jest, nie? U nas yy, to tak ci powiem na szybko pogodę. Yy, pochmurno, yy, tak chłodno z, z rana, teraz też wcale nie jest ciepło, bo jakieś chyba siedem stopni. Z rana troszeczkę śnieg pruszył, yy, także no taka pogoda jest jeszcze taka bardzo wcześna wiosna. Yy, no, no i u nas już takie prace te, te polowe się zaczynają. Także proszę do ciebie.
No, dziękuję, wszystko odebrałem w stu procentach, jak mówię, Santiago siedem, Radio Super pięć. Tylko dziwne jest, bo ja mam deltę dwuelementową, też lob, jak twoja, tylko ty masz czteroelementową, ja dwu i mam skierowaną na Niemcy, wiesz, i z tobą rozmawiam. Także mam kierunek typowo na Niemcy, nie wiem dlaczego, z odbicia gadamy, czy jakoś, proszę.
No, no ja ci powiem, że do dziewiątki to wypala, nie? Także do dziewiątki to wypala, nie? Yy, także no, dzięki tam Józek za, za łączność, nie? Yy, I do następnych siedem trzy dla ciebie. Yy, proszę na finał do ciebie.
No, dziękuję za krótkie, miłe Q S O, pozdrawiam, dużo zdrowia dla ciebie i rodzinki, także wszystkiego dobrego. Rozmawiały stacje dwadzieścia, Oscar Sierra zero dwadzieścia dziewięć Tomek i sto sześćdziesiąt jeden Papa Tango zero osiem Józek Pabianice. Połączności, wszystkiego dobrego, bye bye.
No, po łączności siedem siedem trzy.
Bo troszkę miałem Q R M-y. <laughs> Przepraszam. E, może to Janek jeszcze się zgłosił, tak?
No wiem, ale nie wiem, czy mnie Papa Hotel zero sześć pięć odbiera Papa Tango zero osiem. Także witam, pozdrawiam, dzień dobry.
Dzień dobry, Józiu Sisi, ja ci odbieram. A? jeden sześć jeden Papa Tango e, zero osiem. E, Józiu, witam siedemdziesiąt trzy, a? Słuchaj, to się dziwię, bo ja na dziewiątkę ci odbieram, a? Na dziewiątkę. <laughs> A, Radio pięć, bez problemu, a? E, e, słyszałem, jedna stacja mówiła, że ty byłeś tam na czterysta piętnaście, mi się zdaje, a może piętnaście minut temu. <laughs> No fajnie, co tam nowego słuchać u ciebie, proszę.
czternaście Papa Hotel zero sześćdziesiąt pięć, pan Henryk i sto sześćdziesiąt jeden Papa Tango zero osiem Józek, Pabianice. Odbieram cię, panie Heniu, Santiago dziewięć, Radio Super pięć, także najmocniejsza stacja. Ja byłem na czterysta piętnaście, rozmawiałem z Jarkiem, Foxtrotem, a obecnie Oscar Sierra trzy zero trzy, także też bardzo ładnie wychodził. I tutaj przyszedł ze mną też Heniu, nie Heniu, tylko Wojtek z Tomaszowa, także później jak tutaj porozmawiamy, to bym prosił, żeby go pan wpuścił, panie Heniu. Bardzo ładnie odbieram. Dużo zdrowia życzę, bo najważniejsze w naszym wieku, no i w tym czasie. U mnie wszystko po staremu, jakoś się toczę, panie Heniu. Także proszę do ciebie, Heniu.
Okej, Józiu, e, jeden sześć siedem Papa Tango zero osiem czternaście Papa Hotel zero sześć pięć Heniu z powrotem. <laughs> Wszystko odebrałem, sto procent. Ale ja, bo ja, ja Anglii, a, a, Anglia to nie, ja nie odbieram, bo to ona, ona jest za blisko tutaj, wiesz. Wiem, że Jarek czysto jest na częstotliwości tam na czterysta piętnaście, bo wczoraj wieczorem to rozmawiałem z Marian, Marianem tam Prożdański. <laughs> On też e, nawiązał łączność e, Jarek e, z Anglii. E, dwadzieścia sześć Oscar Sierra trzy, trzy zero trzy mi się zdaje, ja, ja, się nie, ja się nie mylę, czy to tak, a on ma ten numer trzy zero trzy, a to tak, a już Roger?
Roger, Roger, tak, trzy zero trzy, on przyjął taki numer jak Dywizjon trzysta trzy Polski i dlatego on wziął taki numer sobie Oskarowców.
Okej, okej, no fajnie, a? Ale troszkę to siada. Rodzice nie chorują, yy, proszę mikrofon.
Dziękuję, Henryk, dzięki wielkie. No nie, no, no póki co jest wszystko ok, jest rodzina zdrowa, wszyscy zdrowi. Także fajnie. Mam podobne warunki na działce, też mam taką linię energetyczną, jak mówisz, tylko że no trochę mniej, bo tam jest chyba piętnaście tysięcy, bo to taka piętnastkowa linia idzie, ale też jak mówisz, jak tylko trochę powietrze wilgotne się robi, to wtedy zaczynają się już trzaski, przenosi to wszystko. Jak jest sucho, to jest wszystko w porządku. Także bardzo dziękuję, Henryku, za łączność. Fajnie, miło było cię usłyszeć. Pozdrawiam cię serdecznie z Tomaszowa. Jeśli tam jakieś pytania, to proszę, bardzo chętnie odpowiem. Miło się z tobą rozmawia. Bardzo fajnie y, po polsku, także dziękuję serdecznie za łączność. Ja z francuskiego znam tylko, tylko merci beaucoup i E Q T, R P T. Więcej niestety, sorry, nie znam.
Okej, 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 Wojtek, a, to troszkę było e, ciężko odbierać, bo e, widzę, że te zakłócenia atmosferyczne już przechodzą bardzo mocno. Bardzo mocno, tak blisko na dziewiątkę i to czasami to nakrywa. E, słuchaj, też ci dziękuję bardzo za miłą łączność. E, e, I ci życzę wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, miłego popołudnia, dużo zdrówka dla ciebie i dla, i dla całej rodziny. A? I do usłyszenia, do spotkania na częstotliwości bez problemu. A? jeden sześć jeden Tango Mike zero dziesięć, e, Wojtek czternaście, Papa Hotel zero sześć pięć, Heniu, Północja Francja. Będę musiał kończyć na chwilkę, bo troszkę się boję, jeżeli że tu troszkę się błyska, e, będę musiał troszkę przystać. Ja się wrócę potem, jak pogoda się, się uspokoi. siedemdziesiąt trzy dla wszystkich. I do usłyszenia e, potem może przed wieczorem. Merci beaucoup, bye bye.
Dziękuję, do usłyszenia. Trzymaj się, czternaście Papa Hotel zero sześć pięć i siedemdziesiąt trzy dla ciebie, dla rodziny, dużo zdrowia. Do usłyszenia, cześć.
Dziękuję, tak samo dla ciebie, Wojtek, bo muszę teraz uciekać. <laughs> Będę musiał pilnować, jak te, jak będzie przestać błyskać, bo mi się zdaje, że to są takie chmury czarne, mi się zdaje, że za, za chwilkę będzie straszno padać. siedemdziesiąt trzy, muszę uciekać. <laughs> I siedemdziesiąt trzy dla wszystkich, a przepraszam, merci beaucoup.
No, także dzisiaj też, też ładnie odbieram, fajnie leci. No okej. Dobra, to taki na krótko, bo dopiero wszedłem do domu po pracy. Włączyłem pierwsze, to włączyłem radio i ciebie usłyszałem. Mówię, to trzeba się przywitać.
Roger, Roger, ja chylę czoła, chylę głowy za taki miły gest, także Jacku również wszystkiego dobrego, pozdrawiam, smacznego obiadu, bo pewnie gdzieś tam będzie coś tam na, na stole i do, do usłyszenia może później pod wieczór, over.
No okej, tak, dokładnie będę wieczorem, także może się jeszcze uda zrobić drugą łączność, będzie fajnie. No, na razie i dalekich tam czołem.
Czołem, wszystkiego dobrego, siedemdziesiąt trzy, bye bye.
To jest y, nowsze, no, no, nowsze tamtego już ma, wiesz, kolorowy wyświetlacz i tak dalej, i tak dalej, nie? Także tego. No, ale tutaj chłopaki mówili, że taka bardziej taka, wiesz, ta, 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 ta modulacja taka bardziej K F-owa.
Nie wiem, no wiesz, na tym radiu, na tym R C I to też mi tak trudno ocenić, nie? Ale no tam mi się lepiej podobało, no mniejsza o to. Ale tutaj ładnie idzie, tylko no jest jak jest, nie?
Tamta była ostrzejsza.
O, witam pana Wojtka, pozdrawiam, także miło pana usłyszeć.
No dzień dobry, witam Ciebie i Mobilka, witam Mobil, fajnie, ale ja pamiętam, żeśmy rozmawiali, że tamto było ostrzej szło.
Tak, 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 witam Wojtku, witam, witam, Łukasz oczywiście, Oskar Sierra dwa sześć sześć, tak, no bo tamten to był inny model radia, eee, zupełnie, wiesz, inny modulator był, wiesz, że tak powiem, e, no, no, zupełnie, troszkę, wiesz, inaczej to radio jest zbudowane, że tak powiem, no, troszkę nowsze, wiesz, e, podzespoły i tak dalej, no ale, ale się słyszymy, także tego, ja no będę szukał ten, no, znowu takiego jak tamten radio, takie jak tamten, tylko gdzieś tam e, może bardziej dobite, czy jak, wiesz, o co chodzi do, do mobilka, że wstawić, jednak tamte, kurczę, dawało lepiej i modulacja, wiesz, na słuchu tutaj, no, w mobilku była w tamtym też lepsza.